Nie o to chodzi, choroba jest w domu.
Dżuma! Kto tam?
Dżuma? Dżuma?
Kobieta pracująca przyszła.
A dzień dobry panu. Uuu, widzę, że wdepnęłam w epidemię. Ryzyko zawodowe. No nie szkodzi, nie szkodzi, ja mam czas. Tylko gdzie ja będę spała? Bo chcę być w porządku. Skoro złapałam kontakt, nie chcę być roznosicielem. Cielęcinę trzeba będzie spalić komisyjnie, mnie odkazić, odstawić do dyspozycji sanepidu. Pracowałam w sanepidzie jako kierowca, o, wyjaławiano mnie przed każdym posiłkiem. Że pani, byłam taka jałowa jak wiór, pustynia bakteriologiczna po prostu. No, skąd pan to przywlókł? O, skutki cywilizacji. Dawniej, gdyby pan się zaraził, to by pan umarł w drodze gdzieś niedaleko epicentrum epidemii i spokój. A teraz? Samoloty, odrzutowce, samochody i zarazki praktycznie nie znają ani granic, ani kordonu.
Ale mąż nie jest zakażony.